E, postanowiłem jednak jeszcze dokręcić polski wątek. Polski wątek do tego słynnego Auschwitz. Wówczas to się nazywało Oświęcim. I tego pytania, którego nikt do tej pory przede mną nie zadał publicznie, dlaczego to trwało, nie dlaczego się zdarzyło, lecz dlaczego to trwało. Ale to jest, e, omówiłem pokrótce w poprzednim filmie, ale do, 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 zwrócę się do polskiego wątku. Tu słuchajcie, wszyscy wiedzieli, co się dzieje w Oświęcimiu, wszyscy wiedzieli o komorach e, gazowych, o krematoriach. Pytanie brzmi, no skąd wiedzieli? No przede wszystkim z informacji różnych uciekinierów, jak też mieliśmy słynnego naszego Pileckiego i nie tylko, ale nie to. Słuchajcie, ja słyszałem, słuchałem relacji, zresztą są te relacje, nagrania i dokumenty osób już nieżyjących, ale którzy, które opowiadały, jak wyglądały przesłuchania prowadzone przez Niemców. Sami Niemcy nie ukrywali tego. Sami Niemcy nie udawali, że tam się coś dzieje. Każde przesłuchanie, załóżmy, złapano jakiegoś polskiego partyzanta e, z podziemia, czy osobę nawet e, pomówiono jakąś tam e, współpracę z ruchem podziemnym i tak dalej, w ogóle ludzi niewinnych, to głównym e, motywem przesłuchującego es es-mana, gestapowca, to było jednak jedno hasło. Jeżeli nie wydasz kumpli, nie wydasz kto, co, gdzie, nawet na wsiach to stosowali. Ja powiem, nie tylko to stosowali wobec, no ale, ale co, bo już każdy się pyta co. Słuchajcie, e, głównym motywem było to, jeżeli nie wydasz, to trafiasz do Oświęcimia. Ale nie tylko ty trafisz do Oświęcimia, do pieca, bo oni nawet nie mówili, nawet się potrafili, oni pomijali wszystko, oni nie mówili o, o jakimś tam krematorium, mówili do pieca. Ale cała twoja rodzina, twoje dzieci, żona, a jak trzeba będzie, to jeszcze do, dorwiemy twoje, twojego wujka, ciotka i wszyscy traficie do pieca w Oświęcimiu. Tak mówili gestapowcy. Ja to słyszałem z relacji swoich już nieżyjących starszych osób, które opowiadały o wojnie. I oni opowiadali, że <laughs> to był główny straszak. Jeżeli nie wydasz, gdzie również to, o właśnie, to co zacząłem na początku, e, w przesłuchaniach tych e, takich tam w mniejszych ośrodkach gestapo i tak dalej, wsiach, że ktoś tam świniaka zabił, ktoś tam kogoś, na kogoś doniósł, bo było, było, bo to, to. E, nie dotyczyło to tylko Żydów. Na Żydów Polacy nie donosili. Oj, przepraszam, na starszych braci, bo teraz się obrażą, że użyłem ich zwrotu, a to przecież jest antysemityzm. Dobra, niech idzie, zaraz moja pomyłka.
Starsi, na, na starszych braci, miałem o nich, nie, nie, to jest, kurczę, przez to, że za długo że słucham teraz tych um, wypowiedzi. Dobra. Słuchajcie, i to, to żadna tajemnica nie była. Tak jak powtarzam, to nie była żadna tajemnica. Druga rzecz, co mnie zawsze wpieniało, ta bez, bezczelność es es-manów w Auschwitz. Ich głównym takim ulubionym, takim, taką pokazówką, takim, takim pokazów, pokazówką, to było mordowanie niemowląt polskich. Jak, jak to się odbywało? I to nie było, że to jakoś jednorazowe zdarzenie. Jeżeli na przykład słynne dzieci, za, za, dzieci zamojskie, teraz mi się myli, ale chyba tak, wysiedlano całe rodziny dla, prawda, niemieckich panów. I na przykład ja jechała sobie ciężarówka, wyrzucono całą rodzinę z domu, która nie brała udziału w żadnej akcji antyniemieckiej, nic, po prostu wyrzucili ich z domu, jechała ciężarówka. Co z nimi zrobić? Gdzieś ich tam przewieźć, gdzieś ich wyrzucić? No nie, ale jest po drodze, tam mamy sto kilometrów czy ileś do Auschwitz. No to do Auschwitz ich zawożono. Ludzi kompletnie niewykluczonych przecież, bo teraz widzicie, starsi bracia cały czas podnoszą tylko jeden, jedyny temat. To oni byli wykluczeni i tak dalej, jako mniejszość. To nie chodziło o żadne wykluczenie. Kiedy wjeżdżali na plac, nie było kolei, wjeżdżali na plac i szli tam, byli gnani. Cała rodzina, wiecie, dzieci małe, matka, ojciec, nastolatkowie. To es es-man zawsze wybierał sobie najmłodsze dziecko, a jeżeli matka trzymała jakiegoś niemowlaka, załóżmy tam kilkumiesięcznego na ręku, no to brał to dziecko za nogi i roztrzaskiwał e, o kant murowanego budynku, jednego z baraków. I to była taka celowa pokazówka i popisówka. To mnie, to ja słyszałem już w dzieciństwie, że es es-mani to były, oni to uwielbiali to. Widząc przerażenie przerażonej matki, ojca. Później przeważnie robili jeszcze taki numer, że na oczach dzieci na przykład kazali się ojcu rozebrać i zastrzelili, zastrzelili go na oczach dzieci. To też to, ta popisówka niemiecka, to mnie to zawsze mierziło, że bezczelność i to robili. Mieli z tego wielką radość i uciechę. Co jeszcze mnie wpienia w dzisiejszej narracji? Wielokrotnie starsi bracia, starsi bracia i ten słynny e, Gross, czy jak mu tam, e, który przekłamuje całą historię, opowiada, ale nie tylko on. E, pojawia się coś takiego, ja nie, nie wiem, czy ja dobrze to przytoczę. E, tak, współczujmy, pamiętajmy o ofiarach i współczujmy ich e, katordze, nieszczęściu i tak dalej, ale też zrozummy i też, że o sprawcach, że oni też ponosili jakikolwiek, że oni też ponieśli jakąś ofiarę w związku, traumę z tą wojną i tak dalej. No takiej bezczelności, to, to dla mnie ktoś, kto takie słowa wypowiada, że mówi o tych, którzy strzelali, którzy gnali do gazu, że oni też y, są ofiarami tej wojny, no to mnie to użyłbym tu wielu, wielu inwektyw, taki powinien być ciąg, wypikany, bo ja nieraz nad tym się zastanawiałem. Ci zwyrodnialcy austriacko-niemieccy, bo... A, jeszcze o miksowaniu, właśnie, to teraz mi się przypomniało. Wielu nie... Austriacy się wymiksowali. Wiecie, dlaczego? Bo oni mówią jednym językiem niemieckim. To tak jeszcze powiem, no to wrzucę w to, bo zapomnę. Wielu największych esesmanów to byli Austriacy. Dzisiaj się mówi Niemcy, naród niemiecki i tak dalej. To byli Austriacy. Na wielu gestapowców wysokich rangą wykształconych oficerów S S i Gestapo to byli Austriacy. Może nie stanowili większości w porównaniu z Niemcami, ale <laughs> bardzo dużą część. A teraz w ogóle o nich wszyscy zapomnieli. Ich nie ma. To Austriaccy esesmani eksperymenty robili. Naj, najczęściej rwali się do eksperymentów. Jak mordować, jak mordować bardziej efektywnie. O tym też mało kto wie. I wracam do tego wątku właśnie związanego, że zrozummy też oprawców. No nie, ja ich nie zrozumiem. Oni urlopów nie chcieli brać. Dla nich wyjazd na, do domu na urlop to była masakra. Oni, oni prosili, żeby jak najwięcej, jak najszybciej wrócić. To były łby około dwudziestoletnie, szczególnie o tych młodych mówię. Oni się fascynowali tym. Słuchajcie, jeżeli taki łeb sobie stał, a tu szedł do komór gazowych z karabinami, czy na budkach wartowniczych, ślinili się, kiedy młode nastolatki, kobiety około dwudziestoletnie były gnane do komór gazowych, bo już tam dla nich miejsca nie było, więc były gnane i oni się ślinili na ich widok, na, na widok nagich kobiet. Dla nich to była frajda, fascynacja. Niektórzy przecież są relacje, że sobie podbiegali, klepali je, ręce wsadzali i tak dalej tym dziewczynom. Zastraszonym. Oni byli, oni się tym fascynowali, a dzisiaj, a dzisiaj się pojawiają takie gnoje pseudohistoryczne, które mówią, że nad nimi też należy się e, e, zastanowić nad ich cierpieniem. No. Oj, widzicie, widzicie, mamy dwa tysiące dwudziesty rok, a fałsz historyczny jak był, jest i chyba będzie trwał. O, nawet się zrymowało. <laughs> Także, także tak, tak, to chciałem tylko dodać ten polski wątek. E, doświadczyliśmy strasznej, strasznego terroru i doświadczamy go. A teraz jeszcze terroru takiego, takiego zakłamania, okłamywania, oszukiwania i wymyślania różnych historyjek, byleby tylko usprawiedliwić starszych braci i Niemców, współudziałowców tego, co, co zorganizowali. No i oczywiście zawsze nie, nie, nie zapomnijmy o tym słynnym naziście Churchillu, no bo to, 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 to o nim to trzeba pamiętać. Z nagrodą pokojową, on przecież pokojową nagrodę ma, już o nim się pojawiłem tyle razy, że już aż mi się nie chce powtarzać. Dobra, na razie.